Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik i witam was w pierwszym odcinku z Akinatora. Tą grę kiedyś nagrywałem na moim kanale, ale to, to był kanał w renowacji, były słabe filmy, żeby tak trochę się podwybijać na nich i usunąłem. I teraz pomyślałem, że sobie powrócę do Akinatora, tak nagram pięć odcinków z niego. I za zadanie macie wbić pod tym odcinkiem pięć łapek w górę i macie zaraz kolejny odcinek, więc co, dzisiaj jedziemy sobie z czteroma youtuberami. Leci Izak, leci Rezi, leci Blow i leci Sam oczywiście, więc lecimy. Pomyśl, dobra, wpisujemy jakiś tam wiek, może góra dwadzieścia. Eee, czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Czy twoja postać związana e, jest z Minecraft? Nie. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? Tak. Czy twoja postać ma zarost? Eee, tak. Czy twoja postać ma jakieś tatuaże? Nie. Czy twoja postać komentuje mecze C S G O? Tak. Czy twoja postać nosi wąsy? Tak. Hurra! Pierwsza postać zgadnięta, ty kurde. Udało ci się, dobra. Teraz zobaczymy, czy zgadniesz Reziego. Zagraj jeszcze raz. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Tak. Czy twoja postać jest związana z Minecraft? Czy twoja postać urodziła się w Anglii? Nie. Czy twoja postać pochodzi ze świata Warhammera? Nie. Czy ta postać jest powiązana z twoją rodziną? Nie. Czy ta postać ma siostrę? Tak. Czy twoja postać... Yy, fan, czy twoja postać czyta fanfiki? Nie. Czy ta postać ma ponad milion subskrypcji na YouTubie? Tak. Czy ta postać ma psa? Ma. Czy ta postać nosi brodę? Nie. Nice! Ładnie, Akinator. Pozbyłeś się, czekajcie, tylko jakiegoś komara sobie tutaj złapię. E, o kurde, ile komarów. Dobra. Yy, czy tak. Więc jedziemy z trzecim youtuberem. Jest to <laughs> Blow. Czy twoja postać YouTube jest związana z Minecraft? Siostry nie ma. Czy to postać gra na fortepianie? Nie. Czy twoja postać nie? Twoja postać gra w ataku? Nie. Twoja postać należy do Terefere? Nie. Czy twoja postać... Yy, nie. Czy twoja postać posiada jakiś fański? Nie. Czy twoja postać urodziła się w Rosji? Nie. Czy twoja postać mieszka z rodzicami? Nie. Czy twoja postać jest związana z Finch na Adfield? Czy twoja postać gra w Assassin's Creed? Nie. Czy twoja postać gra w C S G O? Czy twoja... Yy, tak. Czy twoja postać jest kurde, jest związana z Saints Row? Nie. Twoja postać jest kimś zakochana? Tak. Twoja postać jest związana z pingwinem? Nie. Yeah!
Nice, love, jeszcze w nowym mieszkanku. Ładnie. Teraz Isamu. Teraz musisz znaleźć Isamu. Mm, zagraj jeszcze raz. Czy twoja postać ma psa? Nie, ma. Czy twoja postać posiada jakieś tatuaże? Tak. Czy twoja postać... Nie. Czy twoja postać gra w C S G O? Tak. Czy twoja postać chodzi w grupie ludzi? Tak. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Nie. No, dziki pompa, nice. Ładnie. I tak, w ten odcinek nasz dobiega końca. Zagraliśmy cztery posta- Akinator odgadł cztery postacie youtuberowe. Więc tak, jak mówiłem na początku odcinka, pięć łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem, więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, krytykujcie. Do następnego, cześć, no i pa pa.